Witam Was, kochani, z tej strony Wróżka Basia bądź Wróżka Barbara, jak to woli. E, przygotowałam dla Was dwanaście rozkładów kart na najbliższe trzy miesiące. Proszę Was, abyście intuicyjnie pomyśleli o cyferce od jeden do dwunastu, a ja już czytam pierwszy rozkład kart, co czeka w najbliższe trzy miesiące. Trochę może być tak w pierwszym rozkładzie kart, że na początku są pieniądze, a później może się okazać, że jest ich brak. Myślenie trochę na zasadzie, na zasadzie o, są fajnie pieniądze, a okazuje się, że mm, przyszły kłopoty i trzeba będzie sobie radzić. Myślę, może też kartę radę dla Was wyciągnę dodatkową. Co byśmy tutaj poradzili? Tutaj rada jest też dla pierwszej grupy patrzeć, z kim się umowy zawiera. Trochę samemu też analizować pewne umowy, bo może być tak, że niektóre papiery będą podpisywane trochę na zasadzie ok, podpiszę, nie czytam albo nie sprawdzam i mogą się tego zrodzić yy, yy, kłopoty, może nie aż tak ogromne, natomiast yy, możecie nie wyjść z, z jakimś zyskiem, choć moglibyście pomyśleć, że o, fajna oferta. Co jeszcze mogę? Kurczę, uważajcie też na kobietę. Tutaj jest rada, żeby uważać na kobietę. Niektórzy w związkach, niektórzy... Hmm, właściwie bardzo dużo osób w związkach, jeśli jest, no to uważać na kobietę. Natomiast inna kobieta też może tutaj być mm, szkodliwa. Może jakieś problemy mm, przynieść. Możecie też uważać, że dana kobieta jest w porządku, a kurczę, no Mieć oczy szeroko otwarte, sprawdzać pewne rzeczy, też bym Wam radziła. Sprawdzić daną na przykład kobietę, zanim się wejdzie też w związek, żeby po prostu nie ucierpieć, jeśli ktoś z Was jest na przykład singlem. Drugi rozkład. Hmm. Drugi rozkład, rozkład ma bardzo ciekawie. Możecie być atakowani przez innych, natomiast mimo tych różnych ataków, czy to energetycznych, czy to yy, jakichkolwiek innych, yy, te ataki sprawią, że wy wyjdziecie silniejsi, lepsi, mądrzejsi, a nawet i może i bogatsi. Czyli będzie tak, że być może będzie atakowany wasz y, biznes, was, y, y, mo, może być atakowany wasz związek, coś będzie atakowane. Natomiast ja tutaj widzę, że wy zwycięsko wyjdziecie na tym. Rozkład trzeci. Hmm. Wy będziecie troszkę ostrożni. Zaczniecie też się uczyć pewnych rzeczy, rozkminiać pewne rzeczy, być może ludzi, być może psychologię, być może pójdziecie bardziej w rozwój. Jest tu duża nauka i co was, co was czeka? Troszkę musicie się nauczyć równowagę, równowagę między braniem i dawaniem, bo może się okazać, że za dużo dajecie, a za mało bierzecie, bądź za mało bierzecie, a za dużo dajecie. Dobrze powiedziałam, czy nie powiedziałam tego samego? No tak czy siak odwrotnie. <laughs> Żeby zarówno nauczyć się dawać, jak i brać, bądź nie dawać z siebie za dużo, ani nie brać od innych za dużo niż, niż potrzeba. Natomiast ja tutaj widzę rozwój, który przyniesie owoce może niekoniecznie w przeciągu tych trzech miesięcy, taki jaki oczekujecie, ale będzie przynosił. E, rozkład czwarty. Wy możecie się troszkę zamartwiać o pieniądze. Może być tak, że tutaj te osoby, które mają firmy, nie wszystkie, ale część firm może upaść. Po prostu stanie się jakiś upadek, który, gdzie będziecie się przejmować, ale mimo wszystko, cokolwiek upadnie, przyjdzie coś nowego, coś lepszego. Czyli może możliwe, że jeżeli jedna firma Wam upadnie, założycie kolejną. I ta kolejna może przynieść lepsze owoce dla Was, a niektórych owoce nawet takie, jeśli chodzi o rozwój duchowy, co ciekawe, tak pokazuje. Więc bardzo się rozwiniecie też dzięki temu, staniecie się silniejsi i pewne cechy negatywne mogą u Was zniknąć. Jeżeli jesteście chciwi, to chciwość. To każdy ma jakieś wady, bo nie chcę też nikogo urazić, ale po prostu znikną jakieś takie negatywne podejścia, myśli w tym czasie. Natomiast będzie trochę, zdarzy się burza, ale zawsze po burzy świeci słońce, więc, więc tak jest w rozkładzie czwartym. Czyli wszystko będzie dobrze. Trochę Was tu tam poturbuje, ale przeżyjecie.
Piąty rozkład. Kochani, nie zamartwiamy się tak, bo tutaj widzę dużo zmartwień. Niektórzy wyjadą za granicę. Czy to za granicę z powodu pracy, czy, czy po prostu podróż za granicę. Może być zmiana miejsca zamieszkania. Niekoniecznie za granicą, choć też jest taka możliwość, po prostu zmiana miejsca zamieszkania. Troszkę wasz, troszeczkę możecie się czuć osamotnieni. Trochę będą spotykały was takie sytuacje, że będziecie osamotnieni. Natomiast dzięki temu, że będziecie czuć się osamotnieni, zaczniecie się rozwijać, zaczniecie szukać więcej, szukać głębiej. No i powiem Wam, że skrzydła Wam urosną. Nauczycie się więcej. Mimo wszystko, mimo tych zmartwień, co jest też ciekawe, nawet patrząc na siebie, najwięcej zawsze się rozwijam, kiedy dostaję po tyłku, <laughs> jakkolwiek, jakkolwiek to zabrzmi. I zauważyłam wśród innych, że jak jest dobrze, to przeważnie nic ze sobą nie robimy, ale jak już po tyłku człowiek dostaje i zaboli, to nagle człowiek się budzi. I w tym rozkładzie jest taka informacja, że ludzie zaczną się budzić. Będzie takie dość, ja już tak nie chcę, ja już tak nie chcę cierpieć. I zaczną się budzić. Kolejny rozkład, ale ja już tak patrzę. Dobrze. Następny rozkład w następnym filmiku, gdyż chcę zmieścić na, na YouTubie, a wiem, że jak przekracza mi pewien czas, to ciężko mi włożyć, wysłać <laughs> na YouTube, więc do zobaczenia na następnym filmiku, na następnych rozkładach.